No dobra, to może żeby zachować jakąś wymienność, to w takim razie zaczniemy dzisiaj od, y, od Łukasza, jeżeli chodzi o przygotowanie nowego.
Okay.
E, Daj mi tylko sekundkę. W ogóle coś tam ci się na, na Europie udało, czy, czy bez pozycji?
Nie, bez pozycji. Nic, nic sensownego, szczerze powiedziawszy, nie znalazłem.
No właśnie tak patrzyłem na to, się zastanawiałem, czy, czy się opłacało e, siedzieć.
Znaczy, no generalnie powiedzmy tam sobie śledziłem ten rynek trochę uważniej na otwarciu. Jakieś tam te scenariusze miałem, ale widziałem, że raczej to może być ciężkie dzisiaj, więc robiłem też inne rzeczy po prostu. Gdzieś tam patrzyłem, czy jakiś tam poziom zostaje przebity, przede wszystkim ta strefa podażowa, bo nad nią bym szukał jakiegoś wejścia albo w dół, albo w górę.
Mhm.
No ale to się powiedzmy tam kręci wokół tego wąskiego E T H, jakie jest, więc nic w sumie nie było do, do zagrania. Nie chciałem jakby rzeźbić na siłę jakichś takich pozycji, nie wiadomo skąd, nie?
Mhm.
Przez czteropunktową strefę value na przykład.
Mhm, jasne, jasne.
No a jeśli chodzi o dzisiaj, to mamy ten o czternastej trzydzieści jakieś te dane, retail sales i core retail. One tam jakoś specjalnie rynkiem nie ruszają, ale są to może przynajmniej jakaś, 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 jakaś e, jesteśmy w okolicach tej strefy podażowej, więc może tam po prostu dzięki temu ją przebijemy albo przetestujemy jakoś sensowniej.
A ten, y, a jak masz oznaczone te o piętnastej piętnaście dane?
Nie mam ich w ogóle, bo by miało dwie, dwie gwiazdki.
A,
A co tam jest? O piętnastej piętnaście?
jakieś y, y, produkcja przemysłowa y,
Aha, okej.
i tutaj przynajmniej z perspektywy Financial Juice to jest opisane jako, jako czerwona błyskawica, więc potencjalnie mogłoby coś ruszyć, ale, ale to, to może tylko z tej perspektywy.
Okay. Industrial. Mhm.
No w każdym razie to też jest jeszcze przed sesją, więc w razie W trzeba by było e, wiedzieć, że coś jeszcze dosłownie bezpośrednio przed może bujnąć.
Znaczy, no patrząc jeszcze na to, to jeszcze tam o szesnastej jest jakieś business inventories i retail inventories też.
No tak, tylko że właśnie tutaj też patrzyłem, że z perspektywy z perspektywy financial to, to już jest tak jakby powiedzmy dwie klasy niżej, nie? Jeżeli chodzi o e, wagę tego, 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 więc tutaj kwestia bardziej, no a to już co nieraz rozmawialiśmy, pytanie, kto jakich algorytmów używa do tego, żeby klasyfikować te, te poszczególne e, eventy i pewnie trzeba by było to zrobić samemu, żeby, <laughs> żeby tak naprawdę mieć,
No, zobaczyć, co wywołuje zmienność, co nie wywołuje tak naprawdę.
no dokładnie tak, więc może się kiedyś uda coś takiego zrobić. E, coś jeszcze chciałem. A, wi- widziałem, że, że ten, że też e, raporty są dzisiaj rano, znaczy jeszcze przed, a to już było trzynasta trzydzieści przed chwilą dosłownie, ale chyba nic większego się nie wydarzyło, nie?
No nie.
Mm, nie.
Bo widziałem, że Morgan Stanley, jeszcze Bank of America, ale to miał wcześniej. No, także. Tak jak, tak jak mówiłeś, główne to tak naprawdę i tak i tak będzie ten e, sprzedaż e, detaliczna o tej czternastej trzydzieści, nie?
No zobaczymy, jesteśmy w takiej dosyć mocnej konsolidacji, więc jakiś impuls to może będzie, może nie będzie. Dzisiaj się rano zdziwiłem trochę, bo nie było danych na tym, na stronie C M E o wolumenie z wczoraj.
Mhm.
On wjechał dopiero gdzieś po dwunastej chyba, czy po, po, po jedenastej, no, no, więc rano nawet tego nie wrzucałem, a ten uzupełniłem dopiero później.
Tak późno? A to, a to pamiętasz, czy to, czy to zawsze tak e, jakoś wcześniej?
W każdym...
Bo, bo pytanie, czy to nie.
Nie, no zazwyczaj rano było już, jak sobie robiłem to przygotowanie. To już ten...
Aha.
Może czegoś nie, poli-, nie, nie doliczyli się może kontraktów jakichś.
A to ciekawe. No, no właśnie ciekawe, czy, czym to było, czym to było, z- e, z czym to było związane, bo też się zastanawiam, czy na przykład Open Interest e, publikują w tym samym czasie, czy, czy to może było, nie wiem, pytanie, z czego to, z czego to wynikało, nie?
Rano zazwyczaj koło ósmej rano odpalałem, to już były, były normalnie z, z poprzedniego dnia te.
A Open Interest był wtedy, jak dzisiaj sprawdzałeś, czy też nie było, czy nic nie było z wczoraj?
E, nic nie było z wczoraj, w ogóle wczorajszego dnia nie było w tym raporcie, nie?
Okej,
Był piątek.
okej, okej.
E, w każdym bądź razie tam no, był ten ruch wzrostowy na mniejszym wolumenie, tam Open Interest się jakoś specjalnie nie zmienił, więc generalnie nic, nic, nic sensownego z tego punktu widzenia nie da się powiedzieć.
Mhm,
Jeśli chodzi o sam profil, to on też taki dosyć zbalansowany wczoraj był. Mi to w sumie mm, całkiem dobrze pasowało, głównie z tego punktu widzenia, że e, bandy minus jeden i plus jeden na E T H mi się pokryły z tymi strefami właśnie, które miałem wcześniej, wcześniej jako neutralną tą strefę trzydzieści trzy trzydzieści siedem i podażową pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt.
mhm,
To w sumie całkiem dobrze się pokryło z wczorajszym profilem, więc też jako taki po prostu bieżący punkt odniesienia sobie przyjąłem te strefy. Teraz się tylko troszkę bardziej zastanawiam nad tym, czy tej strefy poda-, podażowej, którą mam, dosyć szybko nie zacznę uważać jako, jako, jako popytową tak naprawdę, jeśli się przez nią przebijemy, bo zauważyłem, że na opcjach się przesunął wolumen trochę w górę i tam jest teraz zero D T Call Resistance na dwadzieścia pięć, czterysta dwadzieścia, pięćset dwadzieścia pięć, a
mhm. No tak, bo, bo weszliśmy nad tą, nad cztery i pół, co nie?
no, a, a, a kolejny jest na pięćset pięćdziesiąt, nie?
Mhm.
Więc możliwe, że się przesuniemy po prostu w kolejne okienko między tymi poziomami.
I to byłby w sumie całkiem, całkiem spoko scenariusz do rozegrania, jeśli, jeśli ta strefa podażowa by się okazała wsparciem po, po jej przebiciu.
Mhm.
No to tym bardziej, że teraz mamy tą, ta strefa E T H tak wygląda, jak wygląda, no to imbalance up byłby, wydaje się, dosyć szybko tam mógł być potwierdzony, więc to jest jakby taki jakiś bazowy scenariusz.
Mhm.
<clears throat> No oprócz tego, no wiadomo, zawsze jest możliwa ta konsolidacja cały czas w tym wczorajszym value.
Mhm.
To też nie, to też nie jest jakiś bardzo wąski zakres, to jest tam powiedzmy jakieś między dwadzieścia a trzydzieści punktów tak naprawdę, więc coś może być do rozegrania. W te konsolidacyjne scenariusze to głównie w oparciu o ten, o strefę value E T H. W tym momencie wydaje się być dosyć dobry punkt odniesienia, bo ona się po otwarciu pewnie rozszerzy, a jeśli byśmy mieli zostać mniej więcej w tym zakresie, no to ona też powinna się w pewnym stopniu pokrywać po prostu z tą strefą pomiędzy tymi, tą popytową i podażową. Tylko że to już powiedzmy gdzieś później, na późniejszym etapie, zresztą dzisiaj też w ogóle będę dopiero później, więc, więc tak na dobrą sprawę już wszystko, znaczy mam nadzieję, że duża część po prostu będzie wyjaśniona tak naprawdę, co jest, co jest do rozegrania, co było rozgrywane i jak to dalej będzie wyglądać.
Mhm.
No i z tej, z tej perspektywy to rozgrywanie shortów no, wiązałoby się z tym, że trzeba byłoby po prostu się sugerować tą bandą minus jeden E T H, jeśli by się chciało to dograć do tej bandy popytowej, więc w zależności od tego, czy to się jeszcze rozszerzy, czy nie, no to tutaj ten potencjał wydaje się nie być jakoś specjalnie duży po prostu na dogranie do tej strefy. Na jakieś scenariusze na, na dłuższy ruch spadkowy, no to poniżej strefy popytowej po prostu. Natomiast no musiałoby być do tego po prostu jakieś warunki konkretne, nie? Czyli zwiększony wolumen, zwiększona zmienność w dół, bo bez tego to raczej, raczej trudno szukać w sumie tego typu setupów. No wczoraj nawet pomimo tego, że te znaki, te sygnały podażowe się potem pojawiały, to, to i tak one nie miały żadnej kontynuacji i były pasywnie zbierane, nie? Więc z tej, z tego punktu widzenia szukałbym jakiejś zmiany, zmiany na rynku.
Mhm.
Jeśli by się okazywało, że powiedzmy są sygnały podażowe i cena za nimi podąża i jakoś nie widać tego pasywnego zbierania, no to, to, to wtedy, to wtedy ten, to wtedy bym myślał bardziej o rozgrywaniu jakichś shortów, nie?
Mhm. Mhm.
Co jeszcze tu można powiedzieć tak naprawdę?
No ten poziom pięćset pięćdziesiąt wydaje się jak, jak takim dobrym punktem docelowym na ten moment. Tam miałem też tą strefę wcześniej wyznaczoną, więc no tam ten wolumen rzeczywiście jest wyższy nawet niż na tej na, na, na pięćset.
No tak, no patrząc na to, gdzie jesteśmy w tym momencie, to na pewno trochę e, to, to też pokazuje, że może być pewna dysproporcja, bo jesteśmy gdzieś pomiędzy tym jednym a drugim, a tutaj faktycznie mm, wygląda na to, że, że siedzi trochę, że siedzi trochę tego więcej, więc na pewno będzie e, ciężko się mm, e, przez to przebić, jeżeli mielibyśmy tam, e, tam podejść, tylko że e,
No, tylko też widzę, że na tych poziomach pośrednich też trochę więcej tego wolumenu siedzi w sumie, nie?
mhm.
W drodze tam. Pytanie, jaki to będzie miało wpływ.
No to było na tyle, na tyle odległe poziomy, więc podejrzewam, że też mogło. No pytanie, w którą stronę to szło też tak naprawdę, nie? Czy, e, czy, czy standardowo, czy, czy niestandardowo, czy to było sprzedawane e, po to, żeby gdzieś tam zgarnąć trochę premii przez, nazwijmy to, mm, klientów, żeby gdzieś tam odróżnić to od, od dealerów i tych, czy, czy jak, no bo jeżeli tak, no to, to, nie, to wcale nie musi być jakoś tak bar- bardzo zaskakujące, bo powiedzmy, jeżeli to było, no to są te, z tego co widzę, większość tak czy tak wygasa z tych tutaj pomiędzy w tym tygodniu, no bo to są te miesięczne i tak dalej, które będą wygasały, więc możliwe, że po prostu w momencie, kiedy to było zawierane, to, ty, to, to było na tyle e, out of the money, że po prostu ktoś sobie mm, e, posprzedawał te calle, zbierając trochę premii, a teraz może mu się robić ciepło.
Mhm.
E, No i zobaczymy też, jak to, jak to będzie wyglądało. To, co, to, co też mnie za, dzisiaj zaciekawiło w jakimś stopniu, to to, że w końcu też już widać e, puty na tych zero D T chociażby, tych, co dzisiaj wygasają, bo, bo ten profil teraz wygląda tak. No już dawno nie było, powiedzmy, tych, tych wartości negatywnych mm, widocznych, a teraz już na pięćset piętnaście widać lekką przewagę mm, tego w dół, więc no są te lekkie zmiany i trzeba by było, e, trzeba by było to na pewno obserwować, no, z perspektywy tego, co dzisiaj wygasa. Co prawda tego nie ma za dużo, patrząc na, na całość, bo to ile jest? No, raptem trzy procent, no to dużo nie jest. Yy, więc no już trochę to, to zaczyna wyglądać faktycznie tak, jakbyśmy tutaj mieli te, te, op-, e, te, te opora tutaj już gdzieś tam wsparcia budowane na, na tych putach, więc e, pytanie, czy faktycznie nie będziemy mieli próby wyjścia i pchania tego coraz wyżej w ten, ten pozytywny, ten, yy, no, jak to się mówi, charakter, nie? Czy tam środowisko, no o, reżim, o, dokładnie tak.
Reżim.
Więc tam lekkie zmiany, lekkie zmiany dało się zauważyć, jeżeli chodzi o te, o te, o te profile. Tak samo też na, widziałem, że z perspektywy samej delty, E, też już powiedzmy coś, coś widać mm, po drugiej stronie i można by było patrzeć na to tak, jakbyśmy mieli gdzieś tam pewnie pobawić się w tym, w tym przedziale, nie? cztery tysiące pięćset do, no, do pięćdziesięciu, tak jak wspomniałeś, nie? Więc...
Też sobie patrzyłem trochę z, z perspektywy, powiedzmy, interwału godzinowego i tam no, są dosyć widoczne już sygnały podażowe na szczytach, na, na świecach godzinowych.
Mhm. Mhm.
Przy czym to na razie jest, są trzy, trzy następujące po sobie wyższe szczyty, tak na dobrą sprawę. I one były, no powiedzmy, jest tutaj jakiś, jakiś ten, ta wolumenowa formacja odwrócenia jest, bo ten wczorajszy był zrobiony na mniejszym wolumenie niż przedwczorajszy. Więc to tam jakiś, powiedzmy, sygnał jest do tego, że to w którymś momencie może zacząć spadać, natomiast no, godzinowy interwał ma to do siebie, że on się często rozgrywa po prostu niekoniecznie w ciągu jednego dnia, nie? Więc też się jakoś tak mocno z tym nie sugeruję, no ale gdzieś ta, powiedzmy, wspierałoby to raczej to, że, że ciężko dalej spodziewać się jakichś silnych ruchów w określonym kierunku, nie?
Mhm.
Raczej, powiedzmy, jest część argumentów za tym, że to będą wzrosty, jest część argumentów za tym, że to będą spadki i ostatecznie się kończy tym, że te ruchy po prostu są bardzo takie two-way i gdzieś trzeba szukać po prostu okazji w ramach tych mniejszych ruchów po prostu.
No tak. Trudno się z tym nie zgodzić. No dobra, coś jeszcze byś dorzucił?
Tak, to wszystko.
No okej, to może yy, z nieco innej perspektywy widzi to drugi Łukasz.
Eee, ciężko mi się ustosunkować. Czy nie, nie, muszę przyznać, że nie słuchałem ten aż, aż tak dokładnie, bo, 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 bo mi ten trochę osób przeszkadzało w tle, ale no nie wiem, czy pomi- pomijając rynek opcji, zdecydowałem się połączyć te trzy profile, które nie wyglądają gdzieś tam jakoś tam arcyciekawie, no ale no nie wiem, spinają mi się z jakimiś tymi punktami odniesienia i w stosunku do, do wczoraj, no to myślę, że wyklarowała się potencjalna strefa podażowa, czyli te nowe szczyty, gdzie tam była w zasadzie zanegowanie tej, tej, tej strefy, więc to, tu, tu, tu mam zmianę w stosunku do, do wczoraj, czyli jako taki istotny punkt odniesienia.
No to ogólnie jak to widzisz?
Mhm.
E, A wczorajszą podażową zmieniam na, no, zmieniłem na popytową i to gdzieś tam się spina z perspektywy tygodniowego interwału.
A to mnie czekaj, bo mnie trochę zastanawia, bo mówiłeś, że połączyłeś te trzy profile i że gdzieś tam to wykorzystałeś, a widzę, że nie ma tutaj tego naniesionego, bo przed chwilą jak łączyłem, to góra mi wychodziła na pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt, a tutaj najbliższy masz sześćdziesiąt pięć pięćdziesiąt, więc może ja coś nie zrozumiałem.
Czy no góra to jest powiedzmy no, bardziej ten eksces, który się pojawił.
A, okej, okej.
No, z takiej tej perspektywy, czy tam jako, jako punkt odniesienia, żeby mieć, no nie wiem, no tą taką całościową strefę, strefę value i zobaczyć, gdzie będzie, bo teraz jesteśmy gdzieś pomiędzy, poś, czy tak po środku idealnie,
Mhm.
no tak centralnie po środku i też no, yy, no nie wiem, może jakiś ten imbalans się trafi w górę i w dół na dogranie do którejś z tej strefy, bo nawet ten overnight, no to idealnie się traduje po środku samego wczorajszego profilu, więc też no w sumie
Mhm. Czyli generalnie coś na zasadzie wejścia w imbalans jedną lub drugą stronę i próby dogrania do sześćdziesiąt pięć albo czterdzieści e, jakieś.
yy, tak, tak, dokładnie. No ta strefa popytowa, czy ta, ta górna, no to ona się gdzieś tam spina z sytuacją na, na tygodniowym.
Mhm.
Gdzieś tam banda i to w zasadzie bardziej zeszłotygodniowe plus jeden.
trzydzieści osiem.
Tak, ale też no, no liczę bardziej na hmm, może te, te, te jednak shorty poniżej popytowej. No to jest to, co wcześniej Grzesiek mówił, że no to też no wczoraj głównie patrzyłem przez pryzmat shortów i gdzieś tam no powiedzmy kontekst no określam jako wzrostowy, no bo jednak utrzymy, utrzymy się w imbalansach, no ale no nadal gdzieś tam w głowie mam tą, e, tą korektę.
Mhm.
No wczorajsza sesja była, e, nie uczestniczyłem w całej, ale tak straszyła mnie tą deltą, czy tak gdzieś tam tą cenę mozolnie, cena mozolnie się wspinała wyżej, no ale po skumulowanej delcie no widać było, że sprzedawcy tam wchodzili, czy, no, czy shorty tam wchodziły.
Mm, wydaje mi się, że to mogło być trochę nadinterpretowanie, bo wydaje mi się, że tu bardziej może nie tyle gdzieś tam podaż wchodziła, co po prostu nie było zaangażowania ani po jednej, ani po drugiej stronie, no bo tak naprawdę kręciliśmy się wokół zera, jak tak teraz patrzę i no i wydaje mi się, że w jakimś stopniu tak należałoby do tego podchodzić, że pomimo tego, że, że poszliśmy do góry, to tak naprawdę nie było zaangażowania ani po jednej, ani po drugiej stronie, bo to jakieś ekstrema na poziomie minus trzech tysięcy, no to to, to nie jest nic nadzwyczajnego. Tutaj poszliśmy na plus trzy, więc no Wydaje mi się, że to bardziej mm, było brak jakiejkolwiek zaangażowania kierunkowego, patrząc z perspektywy, no tutaj trochę walnęliśmy, tak, na pięć, e, ale to wydaje mi się, że to było bardziej brak zaangażowania jakiegoś kierunkowego na, na delcie niż, niż próba jakiegoś zbierania pasywnego mm, podaży i, i pchania tego, i pchania tego wyżej, nie?
No, ta zmienność, czy w zasadzie tej brak zmienności jest trochę przeszkadzającej, no dlatego tak no też no chciałbym zobaczyć te shorty, bo wydaje mi się, że pchać ceny w górę, no to raczej to była, będzie możliwie dalej jakaś taka mozolna wspinaczka, a gdybyśmy mieli spadać, no to może to byłoby bardziej dynamiczne z powodu jakichś takich świeższych punktów odniesienia, no bo w zasadzie idąc w górę, to jesteśmy na takiej trochę od niedawna ziemi niczyjej, jeżeli mogę tak określić.
Mhm. No to na pewno.
Mm, I, i, no i dlatego gdzieś tam, no tak, no, no widzę kontekst, że no kontekst jest oczywiście wzrostowy, ale gdzieś tam w sercu i to, co chciałbym głównie zobaczyć i rozegrać, no to jakieś tam próby shortów. No a w, tak, no patrząc na bieżącą sesję, no jesteśmy gdzieś tam no, centralnie pomiędzy no, wczorajszą reakcją i odrzuceniem poziomu, a gdzieś tam reakcją, która była na dole i, i no coś sensownego, no to tylko jakaś tam próba dogrania po imbalance do którejś ze stref i potem no, reakcja na daną strefę w zależności od akceptacji, czy, czy będzie kontrrotacja, czy jakiś tam kontynuujemy imbalance jakimś tam kierunko, imbalans kierunkowy.
Mhm. Mhm. A tak y, też miałem pytać, bo mówiłeś, że łączyłeś trzy profile i dlaczego mm, odrzuciłeś gdzieś tam e, możliwość połączenia tylko tych dwóch ostatnich, piątek, poniedziałek i, i dorzuciłeś do tego jeszcze ten trzeci, czwartkowy?
Czyli momencik, niech ja sobie jeszcze raz rozbiję.
No bo te dwa wyglądały nieco bardziej tak jakby robione w tym samym zakresie. Ten, ten powiedzmy czwartkowy niejako piętro niżej i to trochę wyglądało tak, jakbyśmy, czekaj, jakbyśmy w czwartek gdzieś tam balansowali e, to, trochę niżej, był później strzał, znowu lekkie balansowanie, później znowu strzał i, i po tym drugim strzale czwartkowym e, weszliśmy na poziomy, od których tam powiedzmy, na których siedzimy e, właśnie od piątku i, i właśnie stąd moje pytanie, nie? Dlaczego, jak, jak na to, jak na to patrzyłeś, jeżeli chodzi o dołączenie jeszcze tego czwartku do tego?
Kurde, wiesz co? Teraz jak patrzę jeszcze raz, to chyba masz rację, coś pomieszałem. I jak teraz to zrobiłem, to tak naprawdę nie wiem, dlaczego połączyłem też ten czwartkowy.
Chyba że po prostu się zamieszałem i połączyłem też czwartkowy, a powiedzmy ten potem jeszcze środowy, który był niżej i może sobie gdzieś tam w głowie, no, mm, zostało mi, że to jest ten czwartkowy niżej i go nie zmerdżowałem.
Mhm. A, okej, spoko.
E, bo faktycznie, tak jak mówisz, ten czwartkowy teraz nie, no nie pasuje, czy no zupełnie nie pasuje.
Wiesz co, bo ja nawet tak patrzyłem na to tak jak, tak jak teraz e, ci mówiłem, że, że tam był jakiś najpierw wąski balans, później próba pójścia wyżej, gdzieś tam chwilę się znowu pokisili, później był ten drugi strzał, który tak naprawdę gdzieś tam wyniósł nas na te poziomy, na których jesteśmy teraz, bo to tak naprawdę po tym drugim strzale wyszliśmy nad, y, znaczy wyszliśmy, udało nam się gdzieś tam utrzymać nad tym cztery, cztery i pół S P X-owym, nie? I trochę to tak wyglądało, jakbyśmy jeszcze wcześniej się kisili pod, pod, pod i później był ten strzał mm, i, i wyjście nad i, i próba właśnie balansowania już powyżej tego cztery i pół na S P X-ie i, i zastanawiam się, czy, czy, czy... No ja właśnie tak na to patrzyłem, nie? I stąd gdzieś tam odrzucenie tego, co było wcześniej i raczej skupienie się na tej dwudniowej, nie?
Nie, no to tutaj tak, dzięki za zwrócenie uwagi na to, bo faktycznie teraz jak widzę, to przekombinowałem, bo no wiem, że sprawdzałem różne warianty, dzieliłem, merge'owałem i wydaje mi się, że jest tak jak mówię, po prostu ten, ten, ten czwartek mi tam wpadł, a wiedziałem, że on jest jakoś tak niżej, a chyba potem jak się zrobił ten cały, to, to wziąłem pod uwagę, że ten środowy, który jest poniżej, że to był tym czwartkowym i, i stąd to niedopatrzenie jednak.
Mhm. Mhm.
No, no bo to w takiej perspektywie, no to w sumie będę musiał jeszcze raz e, zerknąć chyba na, czy zrobić sobie tabelę.
Wydaje mi się, że to może jakoś mocno nie, nie, nie namieszać, bo tutaj też w takim stopniu będzie to wyglądało w miarę spójnie, jeżeli będziesz chciał dogrywać gdzieś do tych jednej i drugiej strefy, bo, bo to wtedy wychodzi na czterdzieści dwa i e, to można by było spokojnie gdzieś tam próbować grać te, te imbalance down na, na te kilka punktów.
No tak, bo to,
Co prawda już nie do czterdziestu, ale to trzeba by było rozważyć te czterdzieści dwa, albo gdzieś powiedzmy nawet strefę e, trzydzieści dziewięć, czterdzieści dwa. Mm, I ten. I, a tutaj wyjście na to, ten dzisiaj w imbalance przejście, to, to może też dać ruch właśnie w kierunku tych szczytów, więc może nie jest to aż tak duża różnica, ale gdzieś tam warto też mieć z tyłu głowy to, jak to mm, wygląda, jeżeli chodzi o te próby przynajmniej balansowania na ten moment, nie?
no tak, no bo no, samo to pocięcie no nie zrobiłoby różnicy, bo tak jak właśnie wspominałem, no ta górna strefa podażowa to jest reakcja właśnie wczorajsze zanegowanie, a, a popytowa no to wczorajsza strefa nie ruszana, tylko po prostu zmieniony kolor, więc sam ten e, ten, ten balans, no to byłby w zasadzie, czy ten kompozyt, no to byłby w kontekście tego, co tam wczoraj rozmawialiśmy, że jako taka, e, gdyby się pojawił jakiś ruch kierunkowy, imbalans i wtedy powiedzmy ewentualny jakiś taki pullback na przetestowanie tego W A C, W A L, no to
Mhm. Mhm.
e, wtedy bym rozważył właśnie dołączenie kierunkowe. No i w zasadzie tyle, co, co mogę powiedzieć.
No git. Eee, plan jest, to najważniejsze. Teraz, to, tak jak, tak jak mówisz, fajnie było dostać te, te ruchy po imbalansie, bo to byłoby jakieś ee, powiew świeżości, szczególnie w dół, <laughs> jeżeli chodzi o ostatnie dni, bo, bo jeżeli prawdopodobnie gdybyśmy mieli iść do góry, to trzeba było niestety się nastawić na to, że ten ruch byłby podobny do tego, jak to wyglądało ostatnio i to, jak to wyglądało wczoraj, czyli te, te imbalanse, no, mm, byłyby dosyć mm, nieprecyzyjne, jeżeli chodzi o utrzymywanie tej bandy i, i, i tak jak ja chyba, no, nie wiem, czy pisałem to w podsumowaniu, już nie pamiętam, czy to było piątku, czy, czy wczorajszej sesji. W każdym razie zauważyłem, że jeżeli idziemy gdzieś tam w miarę, w miarę szybko, to, mm, to nawet nie tyle bandy, co, co bardziej ten V W A P R T H stanowi nie najgorszy punkt odniesienia, szczególnie jak gdzieś tam jest, nie wiem, jeden, dwa punkty poniżej na przykład takiej bandy E T H, to, to warto by było też dodatkowo zawsze sobie uwzględnić ten, ten punkt odniesienia jako nieco, e, nieco większy margines błędu, tak żeby się w jakimś stopniu mm, przygotować na to, że, że te ruchy ostatnio to mimo wszystko niby wspinamy, niby, niby idziemy do góry, niby gdzieś tam widać, że jakby powoli czołgali się do góry po, po tych na przykład tej bandzie E T H, no ale są te nadbicia i to czasami utrudnia trochę rozgrywanie tego i w ostatnim czasie no taki ten, ten V W A P R T H nie najgorzej się sprawdzał, co prawda tam, kiedy to było, czwartek? Czwartek to chyba było takie jednopunktowe nadbicie i V W A P R T H i, po, i, i ten impuls później został kontynuowany, więc no, no są to jakieś, powiedzmy, rzeczy, które na pewno trzeba teraz uwzględniać, szczególnie jeżeli chodzi o te e, czołganie się na północ, nie? No ale dobra, coś jeszcze?
Nie, w zasadzie tyle.
No to git. Ktoś chciałby coś dodać, jeżeli chodzi o dzisiejszą sytuację, to jak to widzi? No okej, czyli rozumiem, że względnie spójny obraz mamy na dzisiaj, więc miejmy nadzieję, że mm, uda się to w jak największym stopniu wykorzystać w trakcie sesji. A tak jak mówiliśmy, czternasta trzydzieści będą jakieś dane, więc może trochę to no, od nas ożywi, bo teraz to widzę, że mamy ile? Trzypunktową strefę value na, bazującą na V WAP, więc szału nie ma. No mówię, miejmy nadzieję, że ta czternasta trzydzieści trochę e, tchnie życia w to, co się teraz dzieje i jak zaczniemy handlować o piętnastej trzydzieści, to już będzie to nieco ciekawiej wyglądało i tego się trzymajmy. Także skoro mm, nic już nie chcecie dodać, to co? Słyszymy się później.
Narka.
Na razie, dzięki, hej.
Na razie.
Na razie, cześć.
Hej.